Nie warto żyć normalnie, warto żyć. No a jak z takim zapałem ruszycie, z jakim mówicie te słowa, to do ronda dojdziecie. Może jak się uda, to do tego drugiego nawet przy Ojcu Pio. Nie warto żyć normalnie, warto żyć. No to już tak jak reprezentacja Polski przed meczem z San Marino. Akurat ten wygrali. Może z Irlandią powtórzą w niedzielę. Dojdziecie do siebie, to już nawet będzie możliwość pooglądania. Więc jeszcze raz. Nie warto żyć normalnie, trzeba żyć. Przekonują księdza biskupa? O, no to biskup wysoko poprzeczkę zawiesza. <laughs> Ale to zostawimy na koniec ewentualnie. Przekonają tym, co przeżyją, a przeżyją wiele. W Ewangelii padły dzisiaj takie słowa. Kto chce zachować swoje życie, ten je straci. A kto straci swoje życie z mego powodu, ten je zachowa. Albo w innym tłumaczeniu odzyska. To nic innego jak parafraza tego, co powiedzieliśmy na początku, że nie warto żyć normalnie, tylko warto, a nawet trzeba żyć ekstremalnie. To już sam dokończę. Kto nie chce żyć ekstremalnie, ten straci swoje życie. A kto żyje ekstremalnie z mojego powodu, ten je zachowa albo odzyska, jeśli już je stracił. Spotkałem się z, z takim zdaniem, że dzisiaj nie trzeba żyć ekstremalnie, dzisiaj trzeba właśnie być normalnym. No więc wyjaśnijmy sobie, co to znaczy ta normalność. W ogóle, co to jest normalność i ekstremalność, bo tu może narosnąć wiele nieporozumień, co nie? Ktoś pomyśli, że ekstremalność to jest bicie rekordów. No, w jakimś sensie pewnie tak. Że ekstremalność to jest to, że idę w nocy, że idę sam, prawda? Też. Normalność według mnie i według tej szkoły, która tworzy ekstremalną drogę krzyżową, normalność to jest takie umieranie w codzienności. Bo my od początku swojego życia umieramy. I to nie tylko, że się starzejemy, czy że chorujemy w różnym wieku. Ale my codziennie umieramy. Święty Paweł mówi, że przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w śmierci.
A w jednym z psalmów jest mowa o tym, że od młodości żyję na krawędzi śmierci. Czyli, że moje życie jest cały czas na krawędzi śmierci, że zmierza ku śmierci. Nasze życie jest umieraniem. I to jest umieranie, które dotyczy każdego nas. Ono występuje w relacjach dziecko-rodzic, kiedy dziecko musi być posłuszne rodzicom chociażby. To umieranie następuje w relacji mąż-żona. Kiedy mąż chce wyjść na piwo, a tu dzieckiem trzeba się zająć. A żona by chciała na zakupy, a tu coś innego. To umieranie jest w sytuacji, kiedy też w relacji pracownik-szef. Dobrze wiecie z własnych biznesów, czy z tych biznesów, w których pracujecie. To umieranie jest na linii chłopak-dziewczyna. Kiedy na początku jest fajnie, zapatrzeni w siebie, można góry zdobywać, a później on znowu zaczyna słuchać kolegów, pojawiają się wykręty, a ona to, ona tamto, wcale nie jest taka ładna, jak się wydawało. To umieranie następuje w relacji ksiądz-biskup i też w drugą stronę. Kiedy nie rozumiem biskupa, albo kiedy biskup nie rozumie mnie. I to umieranie, o którym mówię, jest takie naturalne. Ono się po prostu wiąże z naszym życiem. Albo z naszym wyborem życiowym, tak to nazwijmy. Bo to umieranie w relacji ksiądz-biskup no was nie będzie dotyczyć, prawda? Ale dotyczy nas, bo myśmy wybrali taki sposób życia. Was będzie dotyczyć inne. Mąż, żona, rodzic, dziecko i tak dalej. I to jest taka sytuacja, gdzie ona dzieje się bez jakiejś szczególnej naszej woli. My tego nie wybieramy, to po prostu samo przychodzi. Czym więc jest ekstremalność? Ekstremalność to jest umieranie dobrowolne. To jest podejmowanie wyzwań, które nas przekraczają i wygrywanie. Nie porażka. Wygrana. To jest wychodzenie z takiej strefy komfortu, w której my się lubimy zamykać. Żeby mi było dobrze. Żeby nic mi się nie stało. Że jak tylko zachoruję, jak tylko coś się dzieje, to Panie Boże, pomóż, żeby nie bolało. Daj siłę. Oddal ode mnie ten kielich. Tylko mnie palec zaboli. Albo pogoda. Mam urlop w lipcu. Niech leje w sierpniu, ale w lipcu daj mi pogodę, bo ja zaplanowałam wspaniały wypad. Albo na tą ekstremalną. Żeby tylko dzisiaj nie padało. A niech leje.
Niech pada, niech będzie zimno, niech będzie ciężko. Albo że mam maturę w tym roku, wszystko zrobię, nowennę odmówię. Nie wiem, będę chodzić w pierwsze piątki, coś tam jeszcze. Nawet na ekstremalną drogę pójdę, tylko żebym zdała, bo zdał. Ekstremalność to jest wychodzenie z tej strefy komfortu, żeby mi było dobrze, żeby mi, żebym ja. To jest trening, który przygotowuje cię do największego wyzwania twojego życia. I co ważne, to jest coś dobrowolnego. Tego nie jest ci w stanie nikt narzucić. Nikt z was tutaj nie jest, bo musi. Każdy z was jest tutaj, bo chce. Bo chce. Tak jak powiedziałem, ekstremalność nie ma, ma niewiele wspólnego z biciem rekordów, dla samych rekordów. Nie ma nic wspólnego z przyjemnością, z wygodą. Gdzie tu dzisiaj jest miejsce na wygodę? Na przyjemność? To będzie męka. Nie ma nic wspólnego z myśleniem, żeby tylko mi było dobrze. Żeby tylko jak najmniej bolało. Ekstremalność to jest sytuacja, miejsce, w którym odczuwasz ból, niepokój i nie do końca wiesz, jak się zachować, bo to jest sytuacja, która spotyka cię pierwszy raz w życiu. Wtedy jest ból, wtedy jest niepokój i nie wiesz, jakie jest rozwiązanie. Uczysz się tego. Ja miałem, mogę powiedzieć o dwóch takich sytuacjach ekstremalnych i o dwóch różnych sposobach ich przeżycia z własnego doświadczenia. Pierwsza sytuacja ekstremalna cztery lata temu, kiedy trzy miesiące przed święceniami, to jest moment mojego życia, który jest momentem zwrotnym, kolejnym. Trzy miesiące przed święceniami dowiedziałem się, że nie będę księdzem. Wszystko przygotowane, wszyscy gotowi, cieszą się. A ja się dowiaduję, że trzy miesiące przed święceniami nie będę księdzem w tym roku. Za głupią rzecz, za komórkę w seminarium. Banalna rzecz. To był wtorek przed Środą Popielcową, czyli akurat wstęp do Wielkiego Postu. Miałem okazję do przeżycia ekstremalnego postu. Egzamin oblałem i nie boję się tego powiedzieć. Oblałem sam, ale i przy pomocy innych. To była sytuacja, która mnie przerosła. To była sytuacja, w której bolało, w której nie wiedziałem, jak się zachować i kompletnie nie wiedziałem, jak się to skończy, jaki będzie finał.
I pamiętam w tym momencie, miałem oczywiście mnóstwo przyjaciół, kolegów, rodzina, znajomi. Wszyscy mnie pocieszali, wszyscy mówili, że zostałem niesprawiedliwie potraktowany, że się mnie czepiają, żebym sobie dał spokój, że jak mnie nie chcą, to ja ci załatwię pracę w Norwegii. Po co się męczyć? No daj spokój, nie chcą cię, to niech widzą, co tracą, co nie? Ale na szczęście znaleźli się ludzie, którzy im powiedzieli, to jest twoja wina. To jest twoja wina, tylko i wyłącznie. Oczywiście, oczywiście zareagowałem w taki sposób, że pomyślałem, że nie macie racji, że też jesteście przeciwko mnie, dołączacie do tych, którzy chcą mnie wywalić. Przyszedł taki moment, kiedy musiałem podjąć decyzję. Zostaję albo wylatuję do Norwegii. Zostałem. I cieszę się, że zostałem, bo dzisiaj jestem tutaj z wami. Ale w tym momencie, kiedy przyszedł problem, ja go oblałem, bo nie byłem gotowy. Mimo sześciu lat seminarium, mimo tylu lektur Pisma Świętego, modlitwy i tak dalej. Ja go oblałem, bo nie byłem nauczony wyzwań. I druga sytuacja, sprzed kilku tygodni. Pojechałem pierwszy raz w góry zimą. Nigdy nie byłem wcześniej. Nigdy śniegu nie widziałem w górach za bardzo. Raz widziałem, ale to już takie resztki. I pojechałem w góry w drodze do Krakowa na spotkanie ekstremalnych księży. Pierwszego dnia wyszedłem na Zawrat. Byłem ledwo żywy. Normalnie tam się idzie dwie i pół godziny, ja szedłem z sześć. Miałem czekan i, i raki, ale to nic mi niewiele to dawało. Byłem zmordowany niesamowicie. Schodziłem w nocy. Pierwszy raz zimowe wyjście w górę, ja jeszcze w nocy schodzę. A drugiego dnia postanowiłem pójść na Szpiglas. Na Szpiglasową Przełęcz i później na Szpiglas. No i tak się złożyło, że ten szlak na Szpiglas, nikt tam nie szedł. Po prostu zasypane wszystko śniegiem. No ale podejmę wyzwanie, spróbuję. No i ochoczo wyszedłem z samego rańca przed szóstą, jeszcze zimno, ciemno. Fajnie się idzie. Oczywiście nogi krwawią, bo po poprzednim dniu to już bolało mocno, ale nie poddam się. No i po jakichś dwóch godzinach zorientowałem się, znaczy zorientowałem się, zaczął się bardzo strome podejście. I tak sobie szedłem, myślę, coś tu jest, coś tu jest za stromo. Stanąłem, popatrzyłem w dół, no przestraszyłem się. I tak popatrzyłem w prawo i nie wierzyłem własnym oczom. To nie jest Szpiglas. Szpiglas był jakieś dwieście metrów dalej. Ja wchodziłem na taki szczyt Miedziane. A Miedziane to jest góra lodowa. Tam się wchodzi tylko z asekuracją, z linami. Tam wchodzą doświadczeni wspinacze. Poprzedniego dnia ekipa z Lubina opowiadała mi, jak tam się wspinali i jak było niebezpiecznie. A ja tam wyszedłem bez asekuracji, bez lin, bo się pomyliłem.
I w tym momencie mógłbym zostać tam na górze. Strach mógłby sparaliżować. Ale pojawił się lęk. To była sytuacja ekstremalna. Był ból. Był niepokój. Był lęk, który wyostrzał zmysły. Który sprawiał, że każdy kolejny krok był jeszcze bardziej ostrożniejszy, czy bardziej ostrożny od poprzedniego. Udało mi się szczęśliwie zejść i jeszcze wyjść na szpiglas. I w tej sytuacji wygrałem, bo już byłem nauczony wyzwań, że człowiek się nie poddaje, że jak coś zacząłeś, to trzeba to dokończyć. Bez ekstremalności zamykasz się w swoim świecie. Tu mi jest ciepło, moja wizja świata jest taka. Zamykasz się w tym, żeby nikt cię nie ruszał, żeby tylko jakoś przetrwać. Nie ma po co się odzywać, mam swoje zdanie, ale jedno myślę, inne mówię. Bez ekstremalności stajesz się miernotą. Bez ekstremalności człowiek staje się pierdołą. Takie jest powiedzenie. To nie moje, ksiądz Jacek Stryczek to na jednym kazaniu powiedział. To taka osoba, która nie podejmuje wyzwań, która przyzwyczaja się do komfortu. I to nawet nie chodzi o to, że jest dobrze. Czasami komfort polega na tym, że jest tragicznie, ale ty sobie już mówiłeś, że nic się nie zmieni, że nie ma sensu, że po co, że ja jestem taka sierotka Marysia, że ja sobie w życiu nie radzę, że to to trzeba być takim pokornym. Pan Jezusek pewnie tak chce. Bzdura. On tak nie chce. Żyjąc ekstremalnie, tracisz. Nie jest ci dobrze. Nie jest wygodnie. Boli. Chcesz uciec pod kołdrę, bo zimno. Bo coś mi się stanie. Ale takie życie ma sens. Takie życie ma smak. Wtedy stajesz się indywidualnością. Osobą, która ma wpływ na rzeczywistość, a nie rzeczywistość ma wpływ na niego. To tak jak z pogodą w górach. Nie sztuką jest wyjść przy ładnej pogodzie słonecznej. Sztuką jest wyjść wtedy, kiedy jest źle, kiedy pada, kiedy jest zimno, kiedy nie będzie widoków, kiedy wcale nie będzie wygodnie i komfortowo. Gdy to zrobisz, przestajesz być miernotą, a stajesz się indywidualnością.
Rok temu powiedziałam sobie nigdy więcej. Gdy zobaczyłam informację o kolejnej edycji, w głowie pojawiła się myśl. Maluchu, tym razem też trzeba wziąć krzyż. To Maja tak powiedziała. Pamiętam ją z zeszłego roku spod katedry. Akurat miała przyjemność stać w grupce, która rozmawiała z księdzem biskupem pod katedrą. Oni byli ledwo żywi. Zrobili zamiast czterdziestu ośmiu około sześćdziesięciu kilometrów, bo się zgubili. Stała o krzyż, już zasypiała na stojąco. A ksiądz biskup pytał o różne rzeczy. <laughs> Ale cierpliwie odpowiadali. I Maja powiedziała nigdy więcej. A kiedy pojawiła się E D K kolejna, dodatkowo bierze krzyż. U mnie zmiany, zmienia się to, co chciałam, żeby się zmieniło. Dużo zawdzięczam E D K. Od paru dni mieszkam w Krakowie, ale jestem uziemiona na cały miesiąc, bo miałam przygodę. W czwartek poszłam do spowiedzi. Dostałam pokutę na cały tydzień. Sumiennie odmawiałam. W sobotę pojechałam na imprezę. Po imprezie byłam na after party na izbie przyjęć, bo złamałam kość w stopie. A w niedzielę miałam zostać matką chrzestną. Poszłam do ołtarza z gipsem, a w poniedziałek była moja wyprowadzka do Krakowa. Byłam twarda. Nie pozwoliłam gipsowi zepsuć moich planów. To jest Alicja, która też w zeszłym roku poszła na E D K. Alicję znam bardzo dobrze. Pamiętam ją pod katedrą. Nie potrafiła ukryć swoich emocji, tych przeżyć, które się w niej działy. A w szkole chciała mnie zabić wzrokiem na religii. A teraz pisze, że, czy mówi, poszła do spowiedzi, została matką chrzestną, przeprowadzka z gipsem. Albo jak Dominika, która od kilku tygodni martwi się o swoje zdrowie. W poniedziałek badania i nie wiadomo co dalej. Być może coś poważnego, może nie. A dzisiaj idzie na E D K. Jest wolontariuszką w Szlachetnej Paczce. Podejmuje wyzwanie. Tylko dlaczego nie wymieniłem żadnego faceta, mężczyzny? Ja wiem dlaczego. Mam nadzieję, że dowiesz się, ruszając za chwilę w swoją E D K i czytając rozważania męskiej strony rzeczywistości. To są rozważania grupy, która tworzy tę drogę krzyżową. To są faceci. Akurat w tych rozważaniach pojawiają się też kobiety, które mówią o facetach.
Mam nadzieję, że gdy będziecie dochodzić, to zrozumiecie, po co jest ta ekstremalność. Dlaczego to jest droga dla facetów, dla mężczyzn. Nie znaczy to, że ja gorzej traktuję dziewczyny, kobiety, nie. Tylko jest coś w tym smutnego, że na naszą E D K przyszło sześćdziesiąt procent facetów, czterdzieści procent kobiet. Bardzo dobrze, dziewczyny, panie, że jesteście. Ale jak słuchałem opowieści, że moja żona idzie, bo ja to tam chcę spać. Moja dziewczyna idzie, albo cudem dziewczyna wyciągnęła chłopaka, a ja się tam z litości się zgodził. Albo jak słucham historii, że idź żono ty, ja domu popilnuję. Czegoś tu nie rozumiem. No może kiedyś zrozumiem.